Gięcie szykuj, szykuj gięcie, szykuj gięcie. Tak i zad zostaje. Tak. Już zad. Tak, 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 tak. Bacik lekko. Pupa idzie.
No i on już tutaj już mi się wiesz.
Ale jest okej. <coughs> Jeszcze raz. To rób na razie po pół ściany, jak on nie wytrzymuje dłużej. Ale to pół, co zrobił, to było dobre.
Znaczy się wymyślam.
No. On ma prawo jeszcze się przytykać. Siedź luźno, pomagaj mu, motywuj go, żeby szedł dalej, ale jak czujesz, że on nie daje rady, to rozjedź do przodu po prostu. Tak, jeszcze troszkę zadku. Tak, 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 tak. I rozjedź do przodu. Rozjedź, bo już mu się za ciężko zrobiło. O właśnie. Pokaż w drugą.
Się wymyślam.
To jest bardzo okej. Posłusznie, momentami ci też minimalnie jest za mało zadu do środka, ale jest ten zad w środku. <coughs> Motywuj, ale jak czujesz, że on się już zac- zaczyna klinować i nie daje rady, rozjedź go troszkę do przodu i najwyżej spróbuj jeszcze raz, jak ci starczy miejsca na ścianie, a jak nie, to wróć. Ruszymy kłusem.
Mhm. No to wymyślam.
Bo wiesz, jak on się stara i coś tam robi, to nie można go cisnąć za mocno. Niech się ćwiczy, niech gimnastykuje, zawsze na jeździe pa- zrób parę trawersów. Ale nie wkurzaj się za niego, że on nie daje rady długo jeszcze wytrzymać. Gięcie, lewa noga. Tak, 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 troszkę więcej zadu. Tak, tak, tak jest, tak jest, brawo.